Cykoria podróżnik jest wieloletnią rośliną miododajną. Osiąga wysokość sto dwadzieścia centymetrów. Kiedyś była uprawiana, obecnie jej siedliskiem są przydroża. Lubi podłoże gliniaste. Kwitnie od czerwca do jesieni. Posiada kwiaty w kolorze jasno-błękitnym. Wszystkie typu języczkowatego, obupłciowe. Kwiaty cykorii podróżnik otwierają się rano, a zamykają po południu. Dostarcza pszczołom nektar i spore ilości pyłku. Odwiedzana jest przez pszczoły miodne, pszczoły dziko żyjące oraz motyle. Dla pszczół cykoria podróżnik jest cenną rośliną pokarmową, dostarczającą pokarm przez całe lato. Z uwagi na to, że jest rośliną pożytkową pszczół oraz ze względu na jej walory ozdobne, należy chronić cykorię przed koszeniem. Ślaz dziki występuje w formie dwuletniej lub wieloletniej. Rośnie na przydrożach. W miastach rozpowszechnił się między budynkami na trawnikach rzadziej koszonych. Koszony odrasta i zakwita ponownie. Kwitnie od czerwca do jesieni. Posiada kwiaty barwy różowo-purpurowej z prążkami. Pszczołom dostarcza tylko nektar. Jego wydajność miodowa jest dość dobra i podobna do tej, jaką mają ślaz zygmarek i ślazówka turyngska. Na terenach miejskich oblatywany jest przez pszczoły miodne. Z uwagi na występowanie na terenach miejskich ślaz dziki wzbogaca istotnie bazę pożytkową pasiek położonych w miastach. Facelia błękitna to popularna roślina miododajna uprawiana przez pszczelarzy. Ma wiele zalet, którym zawdzięcza swoją popularność. Główne zalety to wysoka wydajność miodowo-pyłkowa oraz krótki czas od siewu do zakwitnięcia. Wysiana na początku kwietnia zakwita w pierwszej dekadzie czerwca. Jest rośliną łatwą w uprawie i mało pracochłonną. Z uwagi na piękne kwiaty może być uprawiana w ogrodzie jako roślina ozdobna. Facelię błękitną oblatują pszczoły miodne oraz trzmiele. Gdy rośnie niewielka liczba roślin facelii, wtedy do kwiatów przylatują głównie trzmiele, jak to widać na filmie. Dobrze nadaje się na przedplon dla roślin dwuletnich. Może też służyć jako nawóz zielony. W ogrodzie zaraz po przekwitnięciu facelii na przełomie czerwca i lipca można w tym samym miejscu wysadzić wcześniej przygotowaną rozsadę roślin dwuletnich. Nie tracimy wówczas miejsca przez rok, gdyż rośliny dwuletnie kwitną w drugim roku uprawy.
Ogórecznik lekarski to roślina jednoroczna, owadopylna i miododajna. Jest rośliną uprawną i dziczejącą. Rozmnaża się dobrze z samosiewu. Jest dobrym pożytkiem dla pszczół i cieszy się uznaniem pszczelarzy. W dobrych warunkach osiąga wysoką wydajność miodową, porównywalną z facelią czy bławatkiem. Kwitnie od początku czerwca przez trzy miesiące. Posiany wczesną wiosną zakwita wcześniej od facelii. Z powodzeniem może być uprawiany w ogródku pszczelarskim, gdyż jego uprawa nie jest pracochłonna. Skoszony zakwita ponownie. Kwiaty ogórecznika oblatywane są przez pszczoły miodne i trzmiele. Pępawa zielona jest rośliną roczną lub dwuletnią. Należy do roślin pospolitych. Można również spotkać inny podobny gatunek z tego rodzaju, pępawę dachową. Rośnie w miastach, na trawnikach i innych wolnych powierzchniach. Jest odporna na suszę. Znosi koszenie, po którym odrasta i kwitnie ponownie. Dostarcza pyłek i nektar pszczołom miodnym oraz pszczołom samotnicom. Wśród różnych gatunków pszczół odwiedzających pępawę zieloną można spotkać piękną pszczołę samotnicę, obrostkę letnią. Z uwagi na liczne i stałe występowanie pępawy zielonej na terenach miejskich jest ona ważną rośliną pokarmową dla pszczół z miejskich pasiek. Problemem jest jednak zbyt częste koszenie, które niszczy kwiaty. Żmijowiec grecki jest rośliną jednoroczną. Odznacza się wysoką miododajnością, trzy razy większą jak żmijowiec zwyczajny. Dostarcza też pszczołom dużo pyłku. Widać tu obnóża w kolorze niebieskim. Odwiedzany jest licznie przez pszczoły miodne, trzmiele, pszczoły samotnice, a także przez bzygi i motyle.
Uprawiany jest w ogrodach również ze względu na swoje walory ozdobne. Kwiaty ma w kolorze białym, różowym i niebieskim. Dorasta do jednego metra wysokości. Rośnie dobrze nawet na glebie piaszczystej i suchej. Rośliny mocno rozrastają się, dlatego wymagają odpowiedniej rozstawy, na przykład sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Siejąc go w dwóch terminach można zapewnić kwitnienie żmijowca przez całe lato. Duże wiechy kwiatów po deszczu kładą się na ziemi. Aby temu zapobiec, warto postawić podpory. Opukując co kilka dni przekwitające rośliny na podłożone płachty, można zebrać nasiona do siewu w przyszłym roku. Żmijowiec zwyczajny to roślina dwuletnia. Rośnie głównie na terenach zdewastowanych, ale również na poboczach i trawnikach. Czasami dorasta do dwóch metrów wysokości i osiąga wielkie rozmiary. Jest rośliną wybitnie miododajną i pyłkodajną. Długo kwitnie, od maja do jesieni. Skoszony odrasta i powtórnie zakwita. Opłaca się go uprawiać nawet w ogrodzie z uwagi na wysoką miododajność i niewielkie wymagania. Jest łatwy w uprawie i odporny na suszę. Dobrze rośnie nawet na piasku. Nasiona żmijowca są pokarmem dla ptaków. W uprawie ogrodowej można spotkać żmijowca babkowatego oraz żmijowca greckiego. Należą one do najbardziej miododajnych roślin jednorocznych.